Migrena to przewlekłe schorzenie układu nerwowego zaliczane do pierwotnych bólów głowy, występujące u około piętnastu do dwudziestu procent populacji krajów rozwiniętych. To jedna z najczęstszych chorób neurologicznych, o której pierwszy raz pisano już ponad pięć tysięcy lat temu. Objawia się najczęściej jednostronnym, pulsującym, silnym bólem głowy wraz z towarzyszącymi nudnościami bądź wymiotami i światłowstrętem. Witaj w pierwszym polskim podcaście stworzonym wyłącznie dla osób cierpiących na migreny i inne bóle głowy. Ja nazywam się Mateusz Nowacki, jestem absolwentem Uniwersytetu Murdocha oraz Uniwersytetu Edynburskiego w zakresie chiropraktyki oraz leczenia bólu, w specjalizacji bólów głowy. Posiadam prawie dziesięcioletnie doświadczenie w pracy z pacjentami cierpiącymi na migreny i inne bóle głowy. Na co dzień wraz z żoną prowadzę gabinety, w których łączymy elementy terapii manualnej, fizjoterapii, dietoterapii oraz osteopatii, nie zapominając przy tym o współpracy ze specjalistami z zakresu neurologii oraz istotnej roli farmakoterapii w leczeniu migren. Naszym celem jest jednak uświadomienie pacjentów, że migrena to schorzenie kompleksowe i wieloczynnikowe, a jej leczenie nie powinno kończyć się na przepisaniu leków. Zapraszamy Was do wysłuchania pierwszego odcinka naszego podcastu. A w nim: czym jest i skąd bierze się migrena? Jakie są kryteria rozpoznania migreny? Na jakie fazy możemy podzielić atak migreny? Czym jest aura migrenowa? Co wywołuje migreny i czy można jej zapobiec? Oraz jakie badania zaleca się w diagnostyce migren? Zanim zaczniemy, chciałem zaznaczyć, że treści zawarte w podcaście mają charakter informacyjny oraz edukacyjny i nie powinny być interpretowane jako indywidualne zalecenia. Jeśli cierpisz na migreny lub inne bóle głowy, skontaktuj się ze swoim lekarzem bądź innym specjalistą. Czym jest i skąd bierze się migrena? Migrena to przewlekłe schorzenie układu nerwowego zaliczane do pierwotnych bólów głowy, występujące u około piętnastu do dwudziestu procent populacji krajów rozwiniętych. To jedna z najczęstszych chorób neurologicznych, o której pierwszy raz pisano już ponad pięć tysięcy lat temu.
Objawia się najczęściej jednostronnym, pulsującym, silnym bólem głowy wraz z towarzyszącymi nudnościami bądź wymiotami i światłowstrętem. Szacuje się, że trzykrotnie częściej od mężczyzn na migrenę cierpią kobiety, natomiast proporcje te kształtują się dopiero po okresie dojrzewania. Przed jego zakończeniem proporcje są podobne. Migrena trwa z reguły od czterech do siedemdziesięciu dwóch godzin i nasilona jest przez wysiłek fizyczny. Wyróżnić możemy dwie najczęściej występujące formy schorzenia. Jest to migrena z aurą i migrena bez aury, wśród których migrena bez aury występuje u około trzech czwartych chorych. Oczywiście istnieją różne, również inne formy migreny, natomiast w tym podcaście skupimy się na tych dwóch najczęściej występujących. Do tej pory nie stwierdzono definitywnie przyczyny migren. Wiadomo natomiast, że jest ona wieloczynnikowa i można ją uznać za adaptacyjną odpowiedź układu nerwowego, która występuje u genetycznie predysponowanych osób z zaburzeniami balansu pomiędzy rezerwami energetycznymi mózgu a jego obciążeniem. Istnieje kilka teorii pochodzenia migreny. Teoria naczyniowa, neuronalna, teoria zapalenia tkanki nerwowej, biochemiczna i hipoteza ośrodkowa. Aby nie wnikać szczegółowo w każdą z nich, możemy przyjrzeć się na przykład teorii łączącej powyższe, opisanej w artykule profesor Zgorzelewicz w dzienniku Neurologia Dziecięca. Nadmierne pobudzenie korowe, czyli wzmożona aktywność neuronów w korze mózgowej wraz z aktywacją nerwu trójdzielnego, wynikać ma z predyspozycji genetycznej, zaburzeń funkcji mitochondriów, deficytu magnezu w neuronach, wzrostu poziomu aminokwasów pobudzających oraz zaburzeń funkcji kanałów wapniowych. Wiele dowodów klinicznych sugeruje, że migrena jest odpowiedzią na niedobór energii w mózgu lub stres oksydacyjny, a sam atak pomaga przywrócić homeostazę i obniża poziomy szkodliwego stresu oksydacyjnego. Jakie są kryteria rozpoznania migreny bez aury, najczęściej występującej formy migreny? Według Międzynarodowej Klasyfikacji Bólów Głowy, aby stwierdzić obecność migreny bez aury, pojawić się musi przynajmniej pięć napadów trwających od czterech do siedemdziesięciu dwóch godzin, spełniających co najmniej dwa warunki. Ból powinien być jednostronny, pulsujący, narastający przy wysiłku fizycznym, a jego natężenie waha się od średniego do ciężkiego. Podczas bólu pojawić się ma co najmniej jeden z objawów towarzyszących. Są to nudności bądź wymioty i fotofobia lub fonofobia, a więc nadwrażliwość na światło lub dźwięk. Należy też wykluczyć inne przyczyny bólu głowy. Spójrzmy, na jakie fazy można podzielić atak migreny.
czterdzieści do sześćdziesięciu procent pacjentów z migreną na dzień lub dwa do kilku godzin przed atakiem doświadcza objawów zwiastujących, które poprzedzają atak bólu głowy. To tak zwana faza prodromalna. Co możesz odczuwać w tej fazie migreny? Będą to na przykład zaparcia lub rozwolnienia, wahania nastroju, jego obniżenie, senność bądź irytacja, albo wręcz odwrotnie, pobudzenie. Ziewanie, zachcianki jedzeniowe, z angielskiego food cravings, a więc wzmożony głód na niektóre typy pokarmów oraz zmiany cyklu snu. Po fazie prodromalnej możesz doświadczyć tak zwanej aury. Aura migrenowa, pojawiająca się u około jednej czwartej pacjentów cierpiących na migreny, charakteryzuje się przemijającymi objawami neurologicznymi, najczęściej w postaci zaburzeń widzenia, to tak zwana aura wzrokowa, która pojawia się przed bólem głowy i trwa od kilku do kilkudziesięciu minut. Aura objawiać się może jako błyski, plamki, falowanie lub zniekształcenie obrazu, lecz może przybrać także postać zaburzeń mowy, czucia, na przykład mrowienie, motoryki, na przykład niedowład i innych. Według badań zjawisko aury wywoływane jest przez fale zmian elektrycznych lub chemicznych przechodzących przez korę mózgu. Trzecia faza migreny to ból głowy. Etap jednostronnego, intensywnego bólu trwającego od kilku do kilkudziesięciu godzin, kiedy nie jest leczony. To ból, który z reguły rozpoczyna się z jednej strony głowy, w okolicach potylicy bądź skroni i stopniowo przechodzi na drugą stronę. Sam fakt, że ból głowy minął, nie oznacza dla osoby chorej natychmiastowego powrotu do pełnej sprawności. Dlatego też wyodrębniono tak zwaną fazę ponapadową, która trwa od dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin i charakteryzuje się najczęściej zaburzeniami koncentracji, irytacją, obniżonym nastrojem lub przeciwnie, euforią. Wszyscy cierpiący na migrenę na pewno chcieliby wiedzieć, co wywołuje atak i jak jemu zapobiec. Wpływ czynników środowiskowych na kliniczną manifestację migreny był i jest przedmiotem debat. Migrenicy często zauważają, że niektóre pokarmy, alkohol, zmiana pogody, ekspozycja na jasne światło, głośne dźwięki lub zapachy wywołują lub nasilają atak migreny. Co ciekawe, pomimo powszechnego przekonania i zaleceń eliminacji wyzwalaczy migreny, większość badań klinicznych wykazuje sprzeczne wyniki co do ich roli w genezie migren. Z doświadczenia i obserwacji pacjentów wydaje się jasne, że wyzwalacze mogą mieć wpływ na wrażliwy mózg i prowadzić do szeregu zmian, które powodują ostry atak migreny. Jednak tak atrakcyjne, jak może się wydawać to wytłumaczenie, być może ta sekwencja zdarzeń dzieje się dokładnie w przeciwnym kierunku.
Powszechnie wiadomo, że atak migreny zaczyna się na długo przed rozpoczęciem fazy bólu głowy, o czym przed chwilą wspominałem. Objawy prodromalne, a więc zwiastujące nadchodzący ból głowy, poprzedzają falę bólu o nawet kilkadziesiąt godzin. Organizm pacjenta, który znajduje się już w tej fazie migreny, może zwiększać na przykład uczucie głodu, tym samym wywołując obserwowane pożądanie pokarmowe. Uważa się, że dochodzić może nawet do pragnienia specyficznego rodzaju żywności, który jest następnie błędnie interpretowany jako początkowa przyczyna ataku migreny. To samo może dotyczyć zmian warunków atmosferycznych. W tym przypadku we wczesnych fazach ataku migreny, długo zanim ból głowy się zacznie, migrenicy mogą postrzegać zmiany pogody intensywniej w wyniku zwiększonej podatności neuronalnej. Sam fakt zmiany pogody lub na przykład spadku ciśnienia atmosferycznego może nie być powodem pojawienia się migreny. Jeśli sam jesteś migrenikiem, to te produkty spożywcze będą pewnie brzmieć dla Ciebie znajomo. Ser, orzechy, owoce cytrusowe, przetworzone mięso, glutaminian sodu, aspartam, tłuste potrawy, kawa i napoje alkoholowe, zwłaszcza czerwone wino i piwo. Możliwe jest, że większość pokarmów spożytych osobno nie wystarczy do wywołania ataku migreny i musi dojść do odpowiedniej kombinacji kilku lub kilkunastu czynników. Dla przykładu, badania Hernandeza na pięćdziesięciu sześciu osobach z migrenami wykazały różnego rodzaju nietolerancje pokarmowe u wszystkich pacjentów w porównaniu z tylko dwudziestoma sześcioma procentami osób w grupie kontrolnej, czyli bez migren. Liczba pokarmów związanych z podwyższonymi mianami I G G wahała się od sześciu do trzydziestu wśród osób z migreną, podczas gdy u osób zdrowych maksymalna wartość wynosiła cztery. Naukowcy następnie wprowadzili diety z wyłączeniem nietolerowanych pokarmów i sprawdzili częstotliwość występowania migren po sześciu miesiącach. Wyniki badań wykazały, że czterdziestu trzech z pięćdziesięciu sześciu pacjentów nie zgłosiło żadnego napadu migreny, cztery osoby odnotowały poprawę, a dziewięć nie zauważyło zmian w częstotliwości migren. Inne badania testowały skuteczność diety eliminacyjnej w oparciu o badania przeciwciał miana I G G przez sześć tygodni, po czym następował powrót do normalnego odżywiania na dwa tygodnie i dieta z uwzględnieniem nietolerowanych pokarmów na kolejne sześć. Połowa pacjentów z migrenami odnotowała redukcję liczby dni z bólami głowy o co najmniej trzydzieści procent, a jeden na pięciu pacjentów odczuł ponad pięćdziesięcioprocentowe zmniejszenie liczby dni bólu głowy w okresie diety eliminacyjnej w porównaniu z dietą prowokacyjną.
Warto zastanowić się nad unikaniem produktów, które zawierają aspartam, glutaminian sodu, azotan i aminy. Jedzenie z fast foodów, wędzone mięsa lub potrawy kuchni chińskiej mogą zawierać duże ilości azotanów, glutaminianu sodu oraz niektórych aminokwasów, które być może wywołują silne bóle głowy. Zwodzący może być brak glutaminianu sodu wśród składników produktów, często bowiem pojawiać się może pod nazwą ekstraktu z autolizowanych drożdży, roślinnego hydrolizatu białkowego albo aromatu naturalnego. Wpływ zmian pogodowych na migreny, choć badany od wielu lat, również nie został jednoznacznie potwierdzony. Jednak w niektórych przypadkach udało się zaobserwować korelację. Badania wskazują na przykład na związek między niską temperaturą otoczenia a wysoką wilgotnością i występowaniem migreny. Ale tylko pewna podgrupa migreników wydaje się być wrażliwa na warunki pogodowe. W badaniach Kimoto i innych zaobserwowano korelację między spadkiem ciśnienia atmosferycznego a wzrostem częstotliwości migren, co podkreśla poprzednie wyniki. Niskie ciśnienie atmosferyczne lub jego spadek jest bowiem zwykle związany z niską temperaturą i wysoką wilgotnością spowodowaną opadami. Dowody kliniczne wskazują również na to, że migrenicy są nie tylko bardziej wrażliwi na światło podczas, ale także pomiędzy atakami migreny. Co więcej, ekspozycja na światło wydaje się inicjować migreny, a wraz ze wzrostem czasu trwania dziennej ekspozycji zwiększa się częstotliwość ataków. Jednak podobnie jak w przypadku czynników atmosferycznych, nie każdy pacjent reaguje na jasne światła, tak samo i tylko u niektórych osób światło rzeczywiście będzie wyzwalaczem ataku bólu głowy. Jakie badania zaleca się w diagnostyce migren? Według wytycznych Amerykańskiej Akademii Neurologicznej badania obrazowe głowy, mózgu, na przykład rezonans magnetyczny, zalecane są u pacjentów przy nieostrym bólu głowy i ze zmianami neurologicznymi. W przypadku nawracających, charakterystycznych i regularnych migren bez trwałych zmian neurologicznych, szansa na wykrycie poważnych zmian patologicznych, na przykład na rezonansie magnetycznym lub T K głowy, jest niewielka. Podobnie jak u pacjentów z napięciowymi lub szyjnopochodnymi bólami głowy, u których badanie neurologiczne jest w normie. Jeśli jednak Twój ból głowy nasila się z czasem, zmienił charakter na inny niż dotychczas, pojawił się nagle i nie ustaje, oczywiście udaj się do lekarza. Nowy ból głowy bowiem, szczególnie u osób powyżej pięćdziesiątego roku życia, zwiększa ryzyko obecności poważnych zmian wewnątrzczaszkowych. Jeśli istnieje podejrzenie niedoboru witamin, mikro- lub makroelementów, minerałów lub nietolerancji pokarmowych u osoby cierpiącej na migreny, lekarz lub inny specjalista może zalecić badania w tym kierunku. Pamiętajcie jednak, że badania diagnostyczne w tym zakresie mają czasem pewne ograniczenia.
Dla przykładu, poziom magnezu w osoczu krwi nie jest miarodajnym wskaźnikiem jego zawartości w tkankach organizmu, bowiem tylko jeden do trzech procent jego całkowitej ilości znajduje się w stanie wolnym. Nad jakimi badaniami warto się zastanowić, jeśli cierpisz na przykład na migrenę z aurą? Niektórzy autorzy badań wskazują na kwas foliowy, koenzym Q dziesięć, witaminę D trzy czy homocysteinę. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli spodobały Ci się treści oraz format naszego podcastu, zachęcam do subskrypcji oraz podzielenia się nim w mediach społecznościowych. Mam nadzieję, że poruszane tematy pomogą w zwiększeniu świadomości i zrozumienia migreny nie tylko wśród osób, których dotyka, ale również w szerszym kręgu naszego społeczeństwa. Dziękuję za wysłuchanie i oczekujcie kolejnego nagrania już wkrótce. Pozdrawiam i do zobaczenia.